Chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. No wiecie, ja nie jestem śpiewakiem, <laughs> ale zaraz Wam wszystko powiem. Witam Was ponownie, witam Was serdecznie, Wasza Miss Racja. Moi drodzy, tak zaczęłam sobie tą piosenką, ponieważ świat trzeba sobie pomalować. Na jakie kolory, to już sami możecie sobie e, na to pytanie odpowiedzieć. Ale co Wam chciałam powiedzieć dzisiaj, to to, jak ja zaczęłam praktycznie już od przedszkola starać się o to, żeby mi było lepiej. Ja nie wiem, ja się może taka urodziłam, może ja od razu widziałam, że mnie nie jest dobrze tam, gdzie ja jestem. I słuchajcie, dlatego nagrywam te filmiki, bo na pewno jest mnóstwo takich osób jak ja, które się identyfikują z tym. I ciekawa jestem, czy ktoś z Was dotarł przez te swoje takie intuicyjne potrzeby do celu. E, to, co słyszycie w tle, to moja papuga. E, słuchajcie, kwestia taka, jak ja, ach, zanim Wam to opowiem, to słuchajcie, jeszcze zapomniałam, jestem na Facebooku też, e, tam nazywam się Ewa Kotlińska, Miss Racja w nawiasie. I tam, słuchajcie, można e, każdego dnia o godzinie piętnastej przyjść na live i po prostu sobie ze mną e, porozmawiać, jak masz taką ochotę. Ja tam zawsze coś mam do powiedzenia, opowiadam Wam takie mądrości życiowe. Mm, to tak. A jeszcze mam Instagram, też nazywa się Miss Racja, tam są moje piękne zdjęcia. Tak i tak i tak. <laughs> No, tam się po prostu zachwycam samą sobą. E, słuchajcie, co Wam chciałam powiedzieć? Od przedszkola, od przedszkola zaczęłam obserwować ludzi, którzy są dorośli. Może w poprzednim z moich odcinków słyszeliście to, jak w tym przedszkolu mnie, kurde, trzymano, ja mam tam tylko w zerówce, po prostu przy stoliku od śniadania do drugiego śniadania, od drugiego śniadania do obiadu, od obiadu do podwieczorku i tak dalej. Wiecie dlaczego? Bo ja po prostu nie jadłam, ja nie jadłam według nich. Ja jadłam, bo ja żyję do tej pory i nic mi nie jest. <laughs> Ale oni myśleli, że ja muszę jeść więcej. Nie wiem, skąd oni to wzięli, ale dobra. I wiecie, ja z tego przedszkola nie mam żadnych emocji więcej. Ale już później, jak poszłam do szkoły podstawowej, to słuchajcie, ja od razu chciałam zmienić cały świat. Akurat, pamiętacie, taka Polska komunistyczna, juniorki, fartuszki. Więc walczyłam jak mogłam, więc najpierw walczyłam o to, żeby tego fartuszka nie nosić, nawet na pewno też, nie? Ja, ja z tymi fartuszkami. A teraz to ja sobie tak myślę, dlaczego my w tym nie chcieliśmy chodzić? Przecież to takie ładne. No ale widzicie, jest czas i jest myśl.
I jest inny moment i myśl o tym samym już jest zupełnie inna. I to wam chciałam, na to wam chciałam zwrócić uwagę, że już teraz to my jesteśmy mądrzy, bo jesteśmy coraz starsi i tutaj dzieci, które są w szkole w pierwszej klasie, mnie nie słuchają, bo one jeszcze tego nie wiedzą, ale my, każdy, kto jest starszy, może poprawić swoje życie i nie musi narzekać. I o to tutaj chodzi, słuchajcie. No i o te juniorki i te fartuszki, to wiecie, o co chodzi. I teraz słuchajcie, następna kwestia. Pamiętacie takie zimy, takie straszne zimy, kiedy to jak wychodziło się ze szkoły, to chłopcy tym dziewczynom, które tam bardziej lubili, zabierali czapki, z nimi uciekali, dziewczyny je ganiały, była fajna zabawa. No, ja nie wiem, mnie się ta zabawa nie podobała, bo ja zawsze byłam inna. No nie podobało mi się, no nie chciało mi się. Ja to bym tak chciała, żeby taki chłopak podszedł do mnie i powiedział, kurde, jaka ty jesteś fajna, jak ty mi się podobasz, pogadajmy, nie? A żebym ja latała za chłopakiem, nie było takiej szansy, więc jak ja robiłam to, opowiem wam. <laughs> To ja tak, jak oni mi zabierali tą czapkę, to ja w ogóle tak jakby się nic nie stało. Szłam, szłam sobie dalej, szłam sobie dalej, szłam sobie do domu i tyle, bo tak, o tyle miałam fajnie, że mnie nie, rodzice nie nakrzyczą, że przyszłam bez czapki do domu. I tutaj jest też bardzo ważne, gdzie się wychowaliście i jak się wychowaliście i co z tego wychowania wam się zaprogramowało, a co wzięliście z gnami. Bo to tak nieraz się mówi, że tam ja tak byłem wychowany, ja inaczej nie umiem. To nie jest prawda. Tak byłeś wychowany, ale wszystko możesz zmienić, możesz zmienić, a kto nie chce zmian na lepsze. No słuchajcie, ja jak zwykle w dobrym humorze. E, nie jak zwykle, nieraz sobie płaczę, bo musi być balans, ale to ja popłaczę i szybko przestaję i już, już zostawiam to za sobą. Albo się powkurzam, wkurzacie się też? O, jak ja się potrafię wkurzyć, ale całe szczęście też nie trwa to wkurzenie długo. No więc tutaj mówiliśmy o tych czapkach, tak? I wiecie, jakie były jaja? Później ci chłopcy nie wiedzieli, co zrobić z tą czapką, a ja wiedziałam, który to zabrał i się bali. Słuchajcie, i przychodzili do domu, mi przynosili tą czapkę. No, luksus, nie? <laughs> Słuchajcie, więc tutaj zaczynam wam opowiadać. Jak przeanalizujecie swoje życie od początku do końca, to się dowiecie, że wy jesteście tacy mądrzy i wy tyle macie wiedzy, że jesteście prawie idealni. No bo umówmy się, tak? A ten ideał życia z tych wiadomości, po przeanalizowaniu ich, możecie sobie spokojnie zmodyfikować, zmodernizować. Nie musicie być ciągle w tym samym miejscu, jak ja to nazywam, w tym bloku się urodziłem i w tym bloku umrę, ale to jest w cudzysłowie. Chodzi o to, chodzi o głowę, która jest wasza i którą musicie uspokoić, jeśli chodzi o myślenie, i czuć wszystko tutaj, z wewnątrz, iść intuicyjnie. I to wszystko na dzisiaj, moi kochani. Słuchajcie swojej intuicji. Zapraszam dzisiaj o piętnastej na live, a jak Was tam nie będzie, to spotkamy się tutaj znowu na Facebooku, ponieważ ja mam teraz challenge i przez dziewięćdziesiąt pięć dni codziennie robię dla Was tutaj na YouTubie filmik. Całuję Was, Wasza Miss Racja i racja jest po Twojej stronie. Do zobaczenia.